Cześć, witam Papa's Cheeseria To Go. Wybraliście ją w ostatniej ankiecie, która miała tytuł wynik z ankiety. <clears throat> Także mamy Cheeseria To Go dwa dni pod rząd. Wczoraj skończyło się na pięciu odcinkach, a dzisiaj będą trzy. <sighs> Vegimelta weźmy. Będą z tego dwie gwiazdki. No i zaczynamy. Kto dzisiaj nowy? No, kto dzisiaj nowy? Nowa dzisiaj Hopę. No i mamy do tego ciabatę. Na, na Portalini Feast już mamy komplet rzeczy. O, łapka w górę od Akari. Whiff się uśmiecha. Rank dwudziesty piąty będzie wbity po tym dniu. Pewnie dwa następne dni dadzą nam rank i następny holidayek. Najpierw pójdziemy i wstawimy frytki. Frytki się grzeją. Teraz tutaj przejdziemy i przyszykujemy kanapeczkę. Jest to odcinek czterdziesty drugi. O, sosik. Marynara. Marynarz. Nie, marynarz nie pasuje do tego. Okej, teraz mamy tutaj frytki do wstawienia dla Chucka. Kucharz, my kucharze, czyli w zasadzie kucharz Rudy, yy, zabiera się za szykowanie następnego sandwicha. Nie tu. Vegimelta można zrobić, nie to. Biały ser. Zaczynamy od papryczki. Surówka. Pomidory. Ale potem były pomidory.
Sfailowane pierwsze. Frytki się oczywiście smażą jak nie trzeba. Za długo. Ok, i pierwsze zamówienie zaraz będzie mogło wejść. Najpierw jednak trzeba wstawić Vegimelta, które no, którego wyrzuciłem. Bo kolejność była nieprawidłowa. Ok, mamy tak. I zaczynamy od papryczek. W tym zamówieniu nie ma sosu. Jest surówka, są oliwki i dopiero potem pomidory. Pomidory. To dla Claire. E, ja, skąd ja tu bekon wziąłem? Stąd. Okej. A, a B B Q po co? Sosy z trzech zamówień? Czemu nie? Składniki z trzech zamówień. Najpierw zrobiłem z trójki, potem zrobiłem z dwójki i z jedynki robię w trzeciej kolejności. No hopę. Oczywiście dzwoni, jak nie mogę wyciągnąć. Chyba sosu nie dałem. Możliwe, że sosu nie dałem. Bo hopę no nie, nie dała nam perfekta. <laughs> Alan. <clears throat> Alan, pan, który stoi w moczari i jest <laughs> kelner, nie kelnerem. Chociaż no może kelner. Też go można tak nazwać. Chociaż no do klientom do stolika się nie zanosi jedzenia, tylko oni sami do blatów. Pod, przy blacie odbierają. Tam gdzie zamówią, tam odbierają. No. Oliwki. O, ember. No i nie wyszło nam zagrzanie. Także dzisiaj zaczęliśmy bez perfektów. Ok. Tu są kręcone.
Maggi. Veggie Melt. Maggi Veggie Melt. Maggi Veggie Melt, nie? Nawet się nie rymuje, ale Maggi z Maggi mi się pokojarzyło. Veggie z Maggi. No, takie skojarzenie mi tutaj się zrodziło. Okej. Mamy papryczki, mamy suróweczkę, mamy oliwki. Gdzie są oliwki? Już były obok. Pomidory, pyk. Pokrojone. Dobra, to tam musi się jeszcze smażyć. I papryka. No, to teraz zamówienie, które będzie dla Claire. Claire? No, coś w tamtym zamówieniu. Aha, już wiem co. Chyba chlebek nie ten. Tak. Chyba chlebek nie ten, bo jakoś nastawiłem się na to, że w tym zamówieniu jest ten chlebek taki... Pokażę zaraz, który. No ten, który przy pierwszej próbie źle wybrałem. I chyba na to, to złe wybranie powtórzyłem po prostu. No więc dzisiaj nie będzie chyba żadnego perfekta. Mamy portalini, portalini, panini. Portalini, panini. Alberto. Uff, Alberto, czerwony dzwonek, czerwony dzwonek będzie potrzebny. Ja już sobie tu przyszykuję. Tu nasypiemy frytki i wstawimy drugie frytki kręcone dla naszego Alberta. No ten chlebek chyba wybrałem. I to chyba było źle. W build. Bo to nie chodziło o to, że coś nie było na środku, tylko chodziło o to, że coś było źle wybrane. Bekon. Pomidory. Tu się grzeje. Pewnie zaraz mi się dzwonek uruchomi, że frytki gotowe. Już jestem na to gotowy, że tak będzie. Już, już jestem na to gotowy, że zadzwoni zaraz coś. I tak, żółty ser. Okej.
Kręcone frytki. Zakończymy szykowanie zamówienia Xola i wtedy się wyda zamówienie. Wyda się zamówienie naszego klienta piątego, czyli Megi. I tak, poprawiałem to zamówienie, bo jak dostrzegliście dobrze, jak dobrze zauważyliście, pomyli, nie nałożyłem sosu. Dostrzegłem to bardzo szybko i bardzo szybko zrobiłem korektę. I mam nadzieję, że dobrze w tym odcineczku było słychać moje wypowiedzi, komentarze, bo będzie do tego quiz, do tego co mówiłem. Tyle wam powiem. Możecie się quizu spodziewać. No perfektnie wyszedł nam Umegi. Dwa, dwa razy kręcone frytki. Okej. B B Q. No Alberto. No i mamy dla Xola. Ok. To już wszystko usmażone. Teraz tylko wydać. Wystarczy. I to był dzień czterdziesty drugi. Mamy już kolejne zamówienie zdobyte. No za wait, chociaż setka, reszta już bez seteczki. Nawet build po kilku dniach. <laughs> No wyszło bez setki z całego dnia. Rank dwudziesty piąty, Ciabatta Buddy. Blender Ball. Blender Ball. No już chybiłem. A jak chybiłem, no to uznałem, że nie ma co poprawiać. Nie, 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 że nie. Chodziło mi o to, że po prostu jak już źle trafiłem z gwiazdkami, no to mogłem sobie kliknąć cokolwiek, nawet mogłem trafić w obręcz i tak bym gwiazdki nie miał osiągniętej. Dobra, do zobaczenia, do zobaczenia w odcinkach następnych. Cześć! Skończył się szósty tydzień w Cheeseria To Go i się zaczyna siódmy.